Witam Was serdecznie w tym odcinku z takich piaskowych gór. W sumie to podobne do pustyni, nie do końca pustynia, chociaż można by to tak nazwać. Piękne okolice. Zresztą zobaczcie sami, nie będę się dłużej odzywał. Znaczy, odzywać się będę, ale co jakiś czas. Dzisiaj większość krajobrazów. Zobaczcie to. Wielki lej krasowy. Wymyty, po prostu woda wymyła. Zjawisko krasowe występuje w sumie tylko na wapieniach, ale można to tutaj porównać do zjawiska krasowego, bo na tej samej zasadzie działa wymywanie przez wodę z dwutlenkiem węgla. Tylko zobaczcie sobie to. To są naloty saletry albo soli. Tego jeszcze <laughs> nie stwierdziłem, ale jest to prawie 5 razy wyższe ode mnie i piękne, po prostu piękne. I nie wiem, czy wy to widzicie, takie pasy poziome. Tak się układała ziemia geologicznie z czasem. Jest to tak zwane odkładanie geologiczne, występujące, gdy na danym terenie jest Woda bądź po prostu zwyczajnie bez wody. Oczywiście to następuje dłużej, bo wiemy, że jak jest woda, to oczywiście różne skorupiaki więcej tego odkładają. Tylko że gdyby tutaj była woda, to mielibyśmy do czynienia tutaj ze skałami wapiennymi, a mamy do czynienia ze skałami piaskowymi. Jest to zupełnie coś innego. Pięknie to wygląda i jest, uwaga, w Mikołowie było 20 stopni. Tutaj, ze względu na to, że to jest białe ściany i żółte ściany, które odbijają słońce, mam tutaj prawie na termometrze 30 stopni. Można śmiało powiedzieć polska pustynia i jedna z trzech. Jeżeli tą by zaliczyć jako pustynię, jedna z trzech. Obok pustyni Błędowskiej i Siedleckiej. Zobaczcie, tutaj to fajnie widać, tylko mnie nie będzie widać chyba. Musiałbym stanąć o tak, w ten sposób. Patrzcie. Widać tą warstwowość tego, te pasy. Tu może lepiej, o, widzicie? Tak jak się odkładały ery geologiczne, tak odkładały się te pasy tutaj. I tak się tworzą miejsca, w których spada woda w dół. Krasowienie na wapieniach. Tu nie wiem, jakby się to miało nazywać, ale chyba możemy to podpiąć pod krasowienie. Pełno tego. Pięknie.
Wiecie, gdzie jestem? W dzikim ogródku. Dziki ogródek pośrodku takiego czegoś. Po prostu ktoś sobie sadził różne warzywa. Tutaj jest na przykład coś dziwnego. Czekajcie, bo jeszcze nie widziałem takiego czegoś w życiu. To jest dynia, która nie zdążyła się jeszcze położyć. Tu są, zobaczcie, taki gatunek dyni dziwny, taki. Tu są pomidorki. Tam jest też dynie. Tu są dynie takiego dziwnego gatunku, takiego pustynnego. Widzicie, takie małe. Tutaj, no dyni tu jest bardzo dużo gatunków. Tu są, nie wiem, na przykład widzicie, bo nie widzicie, takie małe pomidorki. Słoneczników dużo. Wszystkiego. Największa dynia jest tam, ale to już beze mnie na osobnym filmie.
Jestem pod głównym tym pasmem. Patrzcie, jakie wysokie. I teraz wam coś pokażę. Tylko zobaczcie, chwila, chwila, chwila. Wow. Patrzcie. Ładnie. Dobra, zobaczcie, bo jesteśmy już na tak wysokich partiach tej górki, że te pokłady, które na dole są osadami, tutaj już są prawdziwymi pokładami. To już nie jest osad, tylko to już jest pokład tego czegoś. <laughs> Zaraz to wydłubię i zobaczymy, czy się pali. Jak się pali, to znaczy, że to jest saletra. Jak się nie pali, to znaczy, że to jest sól kamienna. O, jestem na górze. Koniec. A nie, tam jest jeszcze. Dobra, mniejsza. Ale patrzcie. Tam jest jeziorko i 50 metrów w dół.
A tam jest ten mostek, z którego ostatnio nagrywałem. I widzieliście tą górę stamtąd. Pięknie. Aha. Zobaczcie, na jakiej wysokości stoję. Patrzcie. 50 metrów skały. I nie wiem, czy to słychać, ale tam w tych krzakach hałasują ptaki, które zaraz będziecie mieli na filmie ukazane. Pięknie tu jest. Może i góry to nie są, ale chodzi się z pełną przyjemnością. Nie mogę mówić, że nie. Bo się chodzi z górki pod górkę i to mi odpowiada. A tu chciałem przejść, a chyba nie przejdę. Dobrze mówię. Gdzie spadek jak cholera. Dobrze mówię. Niestety. Kurczę. No to się muszę wrócić. Tak to bywa czasem.